Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Twierdzy Remastered i jest pięknie. Był kiedyś taki let's player, on miał ksywę Witchaven. Bardzo lubiłem go oglądać, jak byłem jeszcze w technikum. I on właśnie zawsze takim głosem mówił, że jest pięknie. <laughs> Jak jakichś niemilców rozwalał w grach, więc my też będziemy dzisiaj niemilców rozwalać i będziemy robić przełamane oblężenie i będzie pięknie. <laughs> Jak to mawiał Witchaven i jest. No i jest. Jest, jest. Niech się dzieje. Pom, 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 pom.
Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust szczura. Lecz przybył wódz prawy, zgniótł niegodziwości, a deszcz strzał niebo zaćmił niczym chmura.
Trochę nie do rytmu, kumplu.
Pośród wojów trwoga jak fala wzrastała, śmierć na polu bitwy swe żniwo zbierała. Szczura, tak to szczura, bliski jest już koniec. Na kolanach klęknął, w prośbie składa dłonie.
POV piosenki ekipy, gdyby nie BRO Ghostwriter.
Bardowie w całym kraju czynili co mogli, aby podkopać autorytet szczura. Tymczasem, gdy sądy lorda Wełnowora okazały się mylne, ser Długoręka objął przywództwo. Wkrótce dotarły do ciebie wieści, że lord Manikin, znany ze swej chwiejnej postawy, odważył się chwycić za broń przeciw wrogom i stanął z tobą w jednym szeregu.
Tepucer, musisz się zająć lordem Manikinem. Jeśli jeden możny powstaje przeciwko nam, za chwilę uczynią to pozostali.
Dobrze mówi.
No cóż, najpierw muszę odzyskać swoje ziemię i... Nie mam dość wojsk, więc czekam na posiłki od...
Marcin Dubiel, kiedy tłumaczy się z dramy.
Dosyć! Zaatakuj natychmiast ziemię lorda Manikina, albo zawiśniesz na sznurze. Szczurze!
W uznaniu twoich zasług mianuję cię wodzem wszystkich wojsk rebelianckich. Zapracowałeś na ten zaszczyt. Twoim pierwszym zadaniem będzie pospieszyć z pomocą lordowi Manikinowi, gdyż wrogie wojska oblegają jego zamek. Lord Manikin został zaatakowany.
Okej.
Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga.
Niech się dzieje. Pam, pa, pa, pam, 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 pa, pa, pam. Nie mogę se nucić muzyczki dobrze, bo mam desynchro, lekkie kamerki z grą, bo mam trochę starą kartę do przechwytywania.
Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ziemiańskiej.
Wiecie? I jak nucę, to się rozjeżdża. Słuchajcie, teraz zanucę równo z muzyczką. Pam, pa, pa, pam, pam, Pa, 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 pam, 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 pam. Zanuciłem równo, a wiem, że wy usłyszeliście z przesunięciem. Mówicie, co ten debil gada, jak on przecież krzywo zanucił, nie? No i... A tak to bym sobie śpiewał tutaj. Dobra, bardzo trudny. Co mamy nowego w tej misji? Warsztat grotniczy. Od teraz będziemy mogli robić grotto dla Izaka. <laughs> Tak jest, nie, tak naprawdę to włóczników. A ja mam dzisiaj dobry humorek. A miałem taki do dupy cały dzień, ale jakoś na wieczór mi się poprawił. Dobra. Zaczynajmy.
Zamek jest atakowany! Szybko!
Tak.
Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Tutaj trzeba bardzo szybko. Tak wygląda mapa, zobaczcie. Tu mamy na południu ludziksów. Tu wstawimy woła jeszcze jednego. Na pewno dobudujemy dom. Na pewno tutaj łuczników zwerbujemy.
Czekamy na rozkazy.
To trzeba szybko, bo tutaj patrzcie, idą. Niszczą już te przybudówki.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Ja bym was wycofał.
Tak? Wyruszamy! Łucznicy w gotowości.
Czy bramę mogę naprawić? Dobra, jest tylko troszkę naruszona, więc to o tyle ok.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Tutaj mam dużo mąki, więc ja bym od razu już też raz, dwa, trzy piekarnie zbudował. Z goldem jest ok.
Ludzie cię kochają.
Podatki są w porządku.
Czekamy na rozkazy.
Kolejny łucznik.
Nowych rekrutów będzie ci służył.
Wsadzam cię tutaj. Tutaj.
Mój panie. Jakieś polecenia?
O, jest ten błazen, co śpiewał, patrzcie.
Już tam zmierzamy.
Dokąd idziemy?
Zanucę wam piosenkę z odległej przyszłości. Wy tutaj.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
No kurde, dużo tych włóczników.
O, no to w drogę.
Szczerze mówiąc. W drogę.
Tak, mój władco. Możesz na nas liczyć.
Część tu.
Dokąd idziemy? Już wyruszamy.
A część tu, tych włóczników.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, tutaj dawaj tego.
Czekamy na rozkazy.
Jest kolejny łucznik.
Ruszamy natychmiast.
Tu idzie ta katapulta, drabiniarze. Jacyś różni goście. My od razu, no myślę, że nie robimy warsztatu łuczniczego, bo ja bym wstawił, a tu są drwale, okej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zbuduj z 4 albo tylu, dużo ogólnie, żeby mieć, dobra, tak sobie wszystko poustawiłem, to sobie zasejwuję, bo lepiej ciężko będzie ustawić.
Zapisywanie.
A, tu już jest jeden łuczarz, okej, dobra.
Czekamy na rozkazy.
No i zrób jeszcze jednego łucznika.
Panie, nie możemy tam dojść.
Miło, że mamy tu strzały, dobra. Łucznicy już tutaj grzeją.
Łucznicy w gotowości.
Wy na postawie agresywnej.
Zawsze gotowi.
Włócznicy mają mocno odpychać, jak będą drabiniarze podchodzić. To jest istotne. Dobra, przywrócimy prędkość już taką o. Dobra, łucznicy tam strzelają do ich łuczników. Włócznicy już będą drabiniarzy odpychać. Okej, tutaj włócznicy niszczą mi mury.
Nasze zapasy żywności
Okej, drewniarze tam działają.
Znikajcie stąd.
Znikajcie stąd, krzyczą włócznicy odpychający drabiniarzy.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Tutaj chłopki mury niszczą.
Podpychać ich szybciej.
Tu se niszczą tą palisadę drewnianą, to niech se niszczą. W gruncie rzeczy.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Dobrze, że jest ta palisada w ogóle, bo ona zwraca uwagę na siebie machin oblężniczych, nie? To jest spoko opcja. Ja ją chyba będę odbudowywał, bo teraz mogę mieć właśnie i kamienne, i drewniane umocnienia i to jest całkiem spoko w gruncie rzeczy. No, to jest całkiem spoko. Bo te drewniane mogą właśnie odciągać uwagę katapult, a kamienne, no, są po prostu mocne, nie? I tyle.
Wróg przerwał nasze mury.
Wróg przerwał nasze mury, o kurczaki. Cholibka. Patrzcie, co tu się dzieje. No, ale to już włócznicy idą na spotkanie. Dobra, myślę, że reszta włóczników.
Razem? To nie będzie takie proste. Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
A tu idą jeszcze włócznicy wroga.
No to w drogę.
To sobie zabudujemy szybko. Ok, w takim odstępie od wrogich jednostek nie mogę. To szybciej przechodźcie, proszę. Jeszcze szybciej. Dobra, moi już, ale oni ich wybiją, moi łucznicy. Chłopy poginą, zanim tu dojdą.
Odparliśmy ataki wroga.
No i bingo, dobra.
Możesz na nas liczyć.
Panie, panie, nie możemy tam dojść.
W porządku. Bierzemy się teraz w takim razie za gospodarkę, żeby poogarniać co trzeba. Tutaj tak woły już dowożą kamienie. Ja myślę, że jeszcze jednego woła nawet postawimy. Jeszcze jeden warsztat grotniczy, tak zwany. Głupia jest zbrojownia postawiona. Dobra, idzie chłop z łukiem, ale ja już tu usunę i postawimy sobie tam zbrojownię. O nie, idź do zbrojowni.
Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana.
Całkiem miła odmiana. Nie idź tu. Gdzie idziesz? A to ciekawe, czy zniknie łuk, czy go doniesie gdzie trzeba. Sprawdźmy, czy jest błąd, czy sobie poradzi. O nie, gdzie jest zbrojownia? Patrzcie, do nieistniejącej zbrojowni odłożył.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Ale błąd. No, zbagowane.
Potrzeba drewna.
Trzeba będzie ogarnąć. Potrzeba drewna. No na szczęście chat drwali troszkę tu mam. Więc mam nadzieję, że sprawnie podziałają. Dobra. Odbudujemy sobie naruszone mury. Hop. Hop. Blaneczki sobie postawimy tutaj.
Dokąd idziemy?
Już tam zmierzamy.
Na tyle, na ile mogę. I tutaj wstawię łuczników.
Zawsze gotowi.
Włócznicy niech będą sobie tu w gotowości.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
No, a z żywnością będzie ok. Proszę nie marudzić. Trochę piekarenek trzeba będzie dobudować, no ale na to znowuż potrzebuję drewna. Mam tu w ogóle quick save'a? Kurczę, nie mam. Przydałby się pod F5 albo E3. O, jest szybkie zapisy. A jaki jest quick save na szybkie zapisy, skróty klawiszowe?
Zapisywanie.
Zapisz. Shift F1. <laughs> Co to za skrót? O, ale to jest zwykły zapis, a nie szybki. A szybki zapis? Nie ma tu czegoś takiego? Szybki zapis jest. Home? Wow, okej, no dobra. Tak wygląda. O, jest quick save. Okej, niech będzie. F5 bardziej naturalne by było, więc to ciekawe. No ale dobra. Powiedzmy, że niech będzie. Jak ci drwale sobie radzą? Okej, idą dechy. Dużo desek zaraz przyjdzie. To mi się podoba. Woły tutaj kamienie będą dowozić. Kolejne 8 kamieni się pojawiło. Nie ukrywam, bardzo mnie to cieszy. Blaneczki lipińskie. Hehe. Dobra, drewno, dawać drewno. Dużo drewna. I idą dechy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem razy 12. Bardzo w porządku. 84 deski. I to mi pozwoli zbudować ze 3 piekarnie jeszcze. No, ze 3 piekarnie, tak myślę, na pewno. I warsztat łuczarza jeszcze jeden. No i piekarnie powinny być wystarczające.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Powiększają się, świetnie.
Stan skarbca bez zmian.
Czas na ogromne racje w takim razie. Mam pracowników. Aha, dom oczywiście. Oczywiście dom. 3 piekarnie. Raz, dwa, trzy. Jeszcze więcej dech. Dech w piersiach mi to zapiera. A ja dzisiaj jestem żartowniś, kurde, z humorkiem. Naprawdę jestem zszokowany sam sobą, jak to można być takim ciekawym influencerem przed kamerą. 6 desek, no to zostawię dla łuczarzy. Czemu ja mówię łuczarz na nich? To jest rzemieślnik. Jest takie słowo jak łuczarz? W ogóle, bo tak gadam cały czas. Łuczarz. O, łuczarz. Rzemieślnik wykonujący łuki. Patrzcie. Ale ja jestem mądry, a wydawało mi się, że nie. Muszę na terapii nad tym popracować, żeby tak pani powiedzieć, że tutaj podważam swoją wiedzę, a niesłusznie, bo jestem mądrzejszy niż mi się wydaje.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Właśnie, właśnie. Jak to jest? Jednostki wybitne czasami nie dostrzegają swojej wielkości po prostu. Dobra. No, wstrzymam się z tym warsztatem łuczniczym na razie. Może grotniczy sobie jeden postawię. Niech produkuje włócznie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Dobra, dobra, co tam gadasz?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry, szefie.
Czekamy na rozkazy.
Witam serdecznie, dobra.
Jakieś polecenie. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Kolejny łucznik. Tutaj kamień wpadł, więc blanki dobudujemy. Mamy jakieś wieże kamienne? Nic a nic, no dobra. Z palisadą drewnianą to się wstrzymam. Przyda mi się jeszcze trochę drewna, zanim się na to zdecyduję. Dwie chaty drwala jeszcze daj. Zostanie tam 6 sztuk drewna, powiedzmy, że musi wystarczyć. Co z tymi kmieciami?
Patrzcie, znowu nie ma kmieci. A tylu ich było przed chwilą. Kurde, felek. Tutaj już włócznie robi.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Łuki już się robią. Tutaj już lecą, tak. Lord Manikin myślę, że jest zadowolony z pomocy, którą otrzymał. Spróbowałby nie być. To byśmy... A to w sumie potrzebuję? Nie potrzebuję tego w sumie. To odzyskam drewno, patrzcie. No bo co mi po tej palisadzie? O. I mam drewna troszkę. Miło. I domek na przykład dobudujemy. No, nie potrzebuję serio tego. Ta. Lepiej tutaj by się przydało tą palisadę dobudować. No drogowskaz jest tylko tu. Nigdzie indziej go nie ma. Więc no, tak trzeba. Tu mogę w sumie jeszcze kamiennego muru dobudować tak naprawdę. No, drugą linię. Brzydko to wygląda, jak jest kurczę ta nierówność w terenie. Palisada wygląda ok. Ale tych kamiennych murów nie lubię, jak one wyglądają. Okej, dobra.
Czekamy na rozkazy.
5 łuczników.
Tak?
Bardzo fajnie.
Wyruszamy.
Dawać na bramę ich.
Czekamy na rozkazy.
Dwie włócznie i łuk, dobra.
Dokąd tym razem?
Wstawiamy, wstawiamy na mury.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Powiększają się, jak na moje. Jak sobie patrzę, o, drwale, super. Kolejny warsztat łuczniczy. Tutaj już mąka się skończyła. I trochę nie mam miejsca, wiecie, na farmę. O, mogę jeszcze. Tu mogę dwie nawet, super. Pam, pam, pam. Jeszcze trochę czasu do kolejnego ataku.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Raz, dwa, trzy.
Łucznicy w gotowości.
Grotnika może postawię, tylko to 100 golda znowu potrzebuję.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
O, odrobinkę się kurczą, nie jakoś bardzo, dajcie spokój. Tutaj te woły nie nadążają, patrzcie, czwartego stawiam. No, nie nadążają. No ale kawałek drogi mają do przejścia i tu pod górę jeszcze, to taki wół z takimi kamieniami to się, myślę, trochę musi namęczyć.
To znowu ty? Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy? Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze.
No, no dobra. Gadaj zdrów. Tak ci powiem, kolego drogi. Patrz, jaki tu labirynt ci zrobię. Żebyście się tu gubili w nim. I drewniane zaraz też pobuduję. Żebyś sobie nie myślał, gościu. Raz, dwa, trzy. No, czyli będą dwa ataki szczura co najmniej. Okej. O Jezu, krzywo. A nie, jednak prosto. Okej. Ten, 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 ten.
Potrzeba kamienia.
A, 10 potrzebuję. Okej, ale już kolejny wół jedzie.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Oj, kurczą się, dobra.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Zmniejsz na bez podatków.
Wojska szczura atakują.
Wojska szczura atakują. Sprawdźmy to.
Twój łuk będzie ci służył.
Czyli home na quick save'a. Dobra, mam dwa quick save'y? O, mam dwa, super.
To dawaj kamień na tą bramę.
Potrzeba kamienia.
O, tu i tak mam problem, żeby ją postawić.
Potrzeba kamienia.
Dobra. O Jezus, trochę ich jest. No to są takie całkiem niemałe wojska.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
Nieźle. No nie mam jakiej tu postawić, dobra. To nie wiem, co mam zrobić w sumie. No nie wiem. Tu by mogła być. No tu by mogła być. Dobra, no to tu zamknę po prostu. I tyle. Tu się trzymamy. Tak, katapulta będzie w palisadę walić. O kurde, co tu się...
Czekamy na rozkazy.
Co? Dobra.
Jakieś polecenia?
Tutaj hop.
Już tam zmierzamy.
Wy oczywiście na postawie obronnej.
Czekamy na rozkazy.
Ale w miarę proszę tutaj dawać radę. Co to ci tam są na tym? O, patrzcie. Ci tutaj będą te drabiny podstawiać do tego muru. I to jest spoko, bo z tego muru tak naprawdę ci włócznicy nic nie zrobią. O, patrzcie, tu biegną takim labiryntem, to mi daje czasu w ogóle. Wy możecie tu strzelać do tej. O, patrzcie, ładnie. To już będziemy niszczyć. Tak, dobrze, żeśmy ten labirynt im tu zrobili i drugą linię murów. No myślę, że szczurzysko będzie miało niemały problem. Kurczą się nasze zapasy. Patrzcie na to. No, to drugi młyn. I jeszcze piekarnię. Dawać tych desek trochę więcej. Kurde, to mi się drewno kończy. O kurczę, coś tu wygląda, jakby coś pękło, a to pękła ta brama. Ta, i oni se biją te mury. Głupi są w ogóle, mega głupi. Patrzcie, tutaj już nic nie zrobią. Tu to już zesranko będą mieli. Po całości. Wpadło łuków. Nie mam kmieci wolnych. Dawaj. Więcej idzie tych kamieni jeszcze. Przydałoby się drewna od drwali. No, jeszcze coś tam idzie.
Nasze zapasy żywności.
Kurczę, kurczą się naprawdę, no. Naprawdę się kurczą te zapasy. Dajcie spokój, dobra. Tu już ziomek nic nie zrobi. Pogubili się. Ferajna, ale ogólnie to bardzo dobrze.
Czekamy na rozkazy.
Cztery włócznie, dwa łuki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tu szkolimy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Udało nam się odeprzeć ataki wroga.
Ruszamy natychmiast.
Wy wchodzicie tu. Zasejwujemy sobie oczywiście.
Czekamy na rozkazy.
Martwi mnie brak.
Wyruszamy.
Martwi mnie brak. To muszę przyznać, że brak mnie martwi. Brak, no wiecie czego. Dobra, no tutaj przywrócimy bramę, żeby mogli wychodzić, co tam będzie potrzebował.
I odbudowujemy mur. Brak jedzenia, o.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
I drewna na piekarnię, tak powiem. Dobra, tutaj piekarnia jeszcze jedna, bach. Dobra, kolejne mury. Ja bym sobie z blankami je zbudował za chwilę chętnie. Znaczy pogrubił. Tu, bo czemu by nie? Dokładnie. Na dwie warstwy to od razu jakoś tak lepiej będzie.
Stan skarbca bez zmian. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Bo powiększają się, no właśnie widzę.
Stan skarbca bez zmian.
Dlatego bym dał podatki znowu, żeby mieć hajs na wyszkolenie kolejnych żołnierzy, bo z tym jest ciężko. Tutaj drwale, no tak zaraz im się skończą te surowce. Wspaniała jest muzyka w tej grze. Naprawdę jest piękna.
Czekamy na rozkazy.
Gold mi się kończy. A nawet skończył, no bo nie mam go w sumie w ogóle.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dobra, piekarnie ogarniają z tego co widzę. Dorzucę jeszcze jedną. Mąki jeszcze trochę jest. Niosą tu zboże do młyna. To jest dobra sprawa. Może jeszcze jedną farmę pszenicy. Zmieści się. Może trzeba będzie obrócić mapę. Czasami tak jest. No, że obrócimy mapkę. O, no na przykład tutaj weszło. Już tutaj nie wymagało obrócenia mapy akurat, ale no, niech będzie. O, wjechały dechy. To mi się podoba. Raz, dwa piekarnie. Kamienie wjeżdżają też, super.
Nasze zapasy żywności złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Tak, kurczą się. 100 cofnij.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O! 6 łuczników, super. To jeszcze jeden dom. Zresztą będzie szybciej jedzenie schodzić, no ale szybciej też zrekrytujemy ziomków. Dokładnie, kmieci już wchodzą.
Tracimy trochę pieniędzy. Zapasy w naszym spichlerzu tracimy trochę pieniędzy.
I podatki będą więcej golda pozyskiwać, jak będzie więcej ludzi.
Możesz na nas liczyć.
Dawaj włóczników. Zaraz łuczników kolejnych. I ich wszystkich władujemy na mury i myślę, że będzie ok.
Jakieś polecenia?
No, myślę, że będzie ok.
Nasze zapasy żywności kurczą. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Trochę kamienia chyba mi wpadło, nie? 8. To niedużo w sumie. Dobra, dawaj blanki. Tych wołów to mam wrażenie właśnie, że tu trochę szło. Tu idzie jeszcze jeden. Hop. Hop. Okej, padł kamień. Super. Ta, no dwa mury zablankowane to jest okej sprawa, naprawdę.
Wiadomość od szczura. Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Bardzo się martwię. Trzęsę się ze strachu, chciałem powiedzieć.
Dobra. Nastawiane palisady na pałę.
Zapasy w spichlerzu są. Czekamy na rozkazy.
Paulisada, taka trochę.
Czekamy na rozkazy.
13 łuczników, 6 włóczników.
Już tam zmierzamy.
Dorzucamy. Proszę bardzo, postawa obronna. Bardzo ładnie. To mi daje sumarycznie wojska 45 łuczników, 29 włóczników. Tak staram się podkreślać to słowo, żeby się nie zlewały.
Tracimy trochę pieniędzy.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Bez podatków. To a tutaj widać pan na Konfederację głosuje.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Ewidentnie, dobra, bania.
Wojska szczura atakują.
Wojska szczura atakują. Co to za wojska? O, cholipka. <laughs> Trochę ich jest. No, ale oni jakoś tak zawsze w taki sposób atakują, że i tak potem mają zesranko.
Mój łuk będzie ci służył.
Co ja mogę powiedzieć? No ale te palisady tutaj takie na pałę powstawiane dobrą robotę robią.
Potrzeba drewna.
Czekamy na rozkazy.
Dawaj jeszcze dwóch tych łuczników.
Mój panie, ruszamy natychmiast.
Wstawię ich tutaj na mur.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kurczą się. O, ale mąkę niosą. Dobra, dawaj. Come get some. Come get some. Nawet jeszcze blaneczki nie mogę już. Okej. Dzielnie chłop z pieńkiem tu <laughs> idzie. To jest dobra jazda. Dobra, tutaj wchodzą. My już sobie strzelamy elegancko. No troszkę ich jest, ale oni pogubią się na tych murach zaraz. Patrzcie, no w ogóle z nich, z dołu, żeby strzelali, to będą mieli mega ciężko.
Jakieś polecenia?
Mega ciężko im będzie, serio.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Mogę tam stawić łuczników. A co wy, którędy wy? Bardzo głupio moim zdaniem. Czemu naokoło idziecie, nie przez bramę? Bo brama jest pełna? To o to chodzi? Bardzo dziwne.
Już tam zmierzamy.
No tu można przejść przecież.
Tak? Karbować strzały. Łucznicy odszukać cel.
Strzelać do nich. Zabijajcie. Ta, ci się tu przebijają. Zanim oni to poniszczą. O, świetna jest ta muza. Ty, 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 ty. No i tu już wiecie, większość tych sił padła. Są jeszcze jacyś drabiniarze i ten. Ta katapulta to tam niszczy palisadę.
Celować spokojnie.
Wycelujecie? Wycelowali. Bardzo ładnie atakują. Sporo tych łuczników ma. Oni trochę tak przyznam
Ruszamy natychmiast.
Czemu wyjdziecie naokoło? To nie ma żadnego sensu. Bardzo dziwnie to AI.
Wyruszamy.
Patrz, widzicie?
Już tam zmierzamy.
A może to... A bo tu się mur zniszczył.
Ruszamy natychmiast.
Tak, patrzcie, to jest zniszczony mur. Ja tego nie zauważyłem. Dobra. Jest okej. Patrzcie, otwarty mur. Zapraszam.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Pójdźcie sobie tutaj, łucznicy. Włócznicy zostają na murach, będą odpychać drabiniarzy oczywiście. O ile ci drabiniarze łaskawie dojdą na miejsce. Tych chcę wybić. O, ale giną, padają jak muchy. Lord Manikin obroniony na to wygląda. No, tu jakiś chłopek pojedynczy został. Dobra. Wy już na agresji.
Dokąd idziemy? Nie ma sprawy.
Atakować. Wjeżdżać w nich.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
No i pięknie. Tak się robi hip-hop, moi drodzy. Co można dodać? No nic właśnie, nie ma co dodawać nawet. Bardzo dobrze mi poszło. Co tam powie Duke de Puc?
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Na mury se możecie wejść, a co? Powiedz coś Duke'u de Pucu. Weź się, ziomeczku, przypucuj.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nic? No weź coś powiedz.
Potrzeba złota.
Złota potrzeba?
Wiadomość od szczura. Znów to samo. Nie do wiary, po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska?
Sami idioci. Przypadek.
Potrzeba złota.
Zwycięstwo. Co mogę rzec? Jeden raz przegrać ze szczurem to wystarczająco.
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem twoich osiągnięć militarnych. Sam często myślałem o tym, żeby rozprawić się z tym żałosnym szczurkiem. Jestem pewien, że możemy dojść do porozumienia, które przyniesie korzyści obu stronom.
YouTuber po Pandorze, kiedy Sylwek nagrywa o nim film. <laughs> No i tak oto zaczynamy kolejną misję. Handel z diabłem.
Dotarła do ciebie pilna wiadomość od Ser Długoręki.
Przyjmij gratulacje za sposób, w jaki poradziłeś sobie z ostatnim zadaniem. Teraz stajemy jednak przed jeszcze większym wyzwaniem. Wyrusz natychmiast w kierunku granic ojczyzny. Zabierz tylko kilku najlepszych ludzi. Wszystko się wyjaśni, kiedy dotrzesz na miejsce.
Niemal zajeździłeś swoje konie na śmierć, gnając na spotkanie z lordem. W końcu spotkałeś posłańca od Ser Długoręki, który wręczył ci list z opisem twojego zadania.
Szpiedzy donieśli nam, że szczur szykuje ostatni desperacki atak na nasze ziemię. Musisz znaleźć i opóźnić marsz jego armii. Nie mamy czasu, aby przeprowadzić zaciąg do wojska, ale Duke Beauregard, zwany Wężem, wspomoże nas znacznymi siłami, jeśli otrzyma od nas w zamian ładunek piwa. Kiedy pokonamy armię oblężniczą szczura, Beauregard zgodzi się, abyśmy zagarnęli sąsiadujące z naszym terytorium ziemię szczura.
Bardzo dobrze.
Uprawiaj więc chmiel i wasz piwo, a później wyślij je wężowi.
Uprawiaj więc chmiel i wasz piwo, a potem wyślij je wężowi. Dobrze, tak zrobimy, ale to zrobimy już w następnym odcinku. Póki co dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne części Let's Play Stronghold. Elo!